Tutaj na przykład też nowość w tym pierwszym hotelu, co żeśmy mieszkali, to była piżama dla psów. Można było z psem do 9 kilo mieszkać. No i tu są specjalne zestawy dla psów. Możecie jeszcze...
Tornister.
Tornister, czapka na uszy dla jamnika.
Czapka przeciw.
Tu są różne buciki.
O, to mają okulary.
Okulary, no okulary <laughs> są dla psów, ale patrz, buciki.
Okulary przede wszystkim.
Może kupię cytrynie, tylko dlaczego po dwa? Przecież po cztery trzeba kupować. A nie, są po cztery pakowane. <laughs> Kuria, nieprawdopodobne.
Kapelusz kowbojski.
Ale są...
Nic nie przywieź z Japonii? No przywieź coś z Japonii codziennie.
Patrz, to są dresy do biegania dla psów.
Ale to są damskie czy męskie?
I to jest do sikania, widzisz, dziura zrobiona.
A damskie czy męskie?
Adidog, z Adidoga.
Daj mnie Adidoga.
Adidogi są, znana ta. Z Dogface'a. Jakbyś potrzebował, też coś jest.
To mi się delikatnie jednego...
Ten jest dobry, kurja, tu z tornistrem.
I czapka przecież też.
<laughs> Nieprawdopodobne. I oczywiście są specjalne wózki też dla psów przygotowane. A i tu są jeszcze całe rozrywkowe na Halloween.
A ten francuski berecik?
Francuski berecik nie, cytrynie by się podobał, wydaje mi się. W takiej w cytrynie stylu. Tu są zdjęcia, jak te pieski wyglądają w tych berecikach. A, jeszcze te kowbojskie kapelutki też są. Bardzo fajny sklep. Jeszcze mi daleko do takiego stopnia spsienia. Wchodzą te z serem do gry, tak żeśmy ustalili. <clears throat> Testowo trzeba spróbować, będąc w Japonii, koniecznie takich to kajaku. Ośmiornica zapiekana w takiej kulce z ciasta.
Słuchaj, ten mały laptopik, co na niego czekasz, tyle macali?
12. Przypłynęły kulki, proszę bardzo, z ośmiornicą. Dla mnie i dla młodego, bo wyjazd do Japonii. Jedną musisz. Nie wpuszczą cię na pokład samolotu, człowieku.
Bo zajer masz...
No nic, ja muszę. A mówiłem człowieka. Ona spokojnie, bo jest super ciepła. No i co, nadal nie?
No, nie moja śluba.
Nie twoja stylowa?
Ale dobre.
Trochę posypali nori, ale do udźwignięcia. Najgorzej jak tą rybą tam siekną.
Nie, teraz jest okej.
Teraz jest okej, a jest majonez, jest ten taki czarny sos, tak więc wiesz, fajnie się smaki przenikają. To ja zapraszam.
To nie.
Również pogratulować panu Rafałowi zamówienia Tesli Model Y. Mam nadzieję, że będzie tak samo zadowolony <clears throat> jak ja. Przypominam, że macie ekwipunek, link do ekwipunku w opisie filmu i tam macie link do zniżki na Teslę w wysokości 2 albo 4 tysięcy złotych. W zależności od wybranego modelu. Bierzesz sobie kubek, tak jak ta mała dziewczynka, i masz normalnie do tankowania wody.
I proszę bardzo. Jest tutaj naszą modelką od wody. Da się zrobić? Bez pieniędzy, panie. A u nas kranówę naleją, dwie dyszki koszą. Pojawiła się, proszę państwa, iluminacja na tym wielkim robocie. I od razu wygląda lepiej.
Iluminaci?
Illuminati. Kurnia. No to lepsze niż pomnik Lenina. Oj, tu już całe pokazałości. Podświetlony. No fajnie. Powiem wam tak, tu jest Gundam. Tu jest w ogóle bardzo fajna okolica. Jest wieczór. Jedna rzecz. Zero ławki. Zero jakiejkolwiek ławki. Nikogo nie ma, no bo przecież nikt nie będzie stał tutaj przez 5 godzin. Gdzie są ławki? No to te kamienie? No są. No ale tu, patrz, cały park masz, nie masz ani jednej ławki. No nie, i psujesz mi narrację, że nie ma ławek, no.
Bardzo, bardzo pardon.
Są ławki tu, ale ja bym chciał, żeby one były tam. Możecie mnie teraz jechać w komentarzach do woli. Pustoszały już parking, jadący pociąg i Tokio Daiba. Oczami to widać lepiej, chociaż przy tym ISO powinno być całkiem ok. ISO 1200. A tu polecieliśmy do ISO 5000. W takich oto wieżowcach mieszkają mieszkańcy Tokio. W dzielnicy chyba, albo w jakimś osiedlu Odaiba. A tu jeszcze widać tęczowy most w oddali. Przy szerokim kącie no niewiele można zrobić. Tylko powiedzieć, że go widać, a w samym środku jeszcze jest Tokyo Tower. Ale tam żeśmy już byli wielokrotnie, to już nie planujemy podczas tego pobytu. Tutaj jeszcze zrobili taką akcję, że jest Statua Wolności blisko mostku. Tam widzę, goście jakiś system porozumiewania się wynaleźli, ale idźmy bliżej. Jest i tęczowy most plus Tokyo Tower w oddali widoczne. A na punkcie takim widokowym. Zaraz jeszcze będzie Statua Wolności w wersji japońskiej oczywiście. Takie coś tu się wydarzyło nagle. Znajdź trzy różnice, proszę bardzo. Wersja tokijska. Okazuje się, że tu już choinka stoi i oświetlenie jest takie, nazwałbym je świąteczne, nie wiem na ile tutaj święta obchodzą chrześcijańskie, czy może nie traktuję jako chrześcijańskie, tylko po prostu taki obyczaj świąteczny.
Tak jak i Halloween, bo to chyba nie buddyjskie jest ten Halloween, ale to już są oświetlone elegancko te drzewa. Wygląda to pięknie. Tak trochę się można poczuć, jak jest święta gdzieś w Kalifornii albo na Florydzie, 25 stopni. No to już się oświetlenie, bombki i inne rzeczy pojawiają. Taka jest atrakcja też. I tutaj się to wszystko odbywa. Żeśmy weszli zobaczyć. Tam jest Madame Tussauds. Tu jest cały
Chyba dla kids.
dla super małych dzieci Legoland.
Albo jakieś zabawkarnie.
Tak, no bo to my jesteśmy już za duzi. Tu są bębny i granie w różne rzeczy. O, i Madame Tussauds właśnie się zasuwa ta kotarka. Wcześnie kończą, bo jest 18 godzina. Wszystko już zamknięte. Nieprawdopodobne. Legoland to tu się wchodziło pewnie.
Tak.
Nie? I co, to są z Legosów zrobione? Takie te?
Ja byłem w dwóch Legolandach.
Kurnia. Jeszcze jest żyrafa. Też z Lego, tylko takiego dużego. Czyli trochę ściemniona. No ale my już idziemy na dyliżans do domu. Tu jedziemy tym, siuką. No bo to nie jest JR. Tu ma ziomeczek cały panel sterowania.
降りるお客様のため、ドアの前は広く開けてお待ちください。
No i wjeżdża nam, a on tu steruje drzwiami. Bo on wszystko tu... Sprawdzenie, zegarek, to ciach, pach. Wskakujemy na ten dek obserwacyjny, już nim dojechali. A co? Zróbmy to, już wszystko zamknięte, akurat jest noc. 10:30, jedziemy. Taka jest informacja. To nagrywam. Proszę bardzo. Trzeba do 21:30, ostatni człowiek tu może wejść, bo do 22 jest otwarte. Wygląda ten darmowy skydeck. A zaraz sobie powyglądamy, jak wygląda Tokio. Proszę Państwa, nocą. O kurnia. Trochę się odbija człowiek w szybie, ale wygląda kurnia konkretnie. To jest jakiś niebieski budynek. Jesteśmy na 220 metrach. Tutaj widać nasz hotel. Strasznie szyba uciapciana, ale jest sporo niższy, kurnia. Naprawdę. Wygląda to kosmicznie. Tak jak ten miasto z łowcy androidów.
Robi robotę, ale tak się wydawał się wysoki ten hotel. Mieszkamy tam na 23, jest 25, a tu jesteśmy na 45 piętrze. Wszędzie tu jakieś niebieskie światło się wdziera.
Tak, nie wiem skąd.
Powiem szczerze, że jak na darmową atrakcję, to widok jest kurnia po prostu wyrywający z butów. Widać ulice, jak się świecą, jak wygląda całe miasto. No kurnia, zajebiście. Tylko wydaje mi się, że tylko nocą. Chociaż jutro przyjdziemy w dzień, bo to pod hotelem. A tu jeszcze okazuje się, że ten budynek jest wyżej. My jesteśmy na jakimś... Albo to jest ten bliźniaczy, ale jeszcze jest wyższy. My jesteśmy na tym observation deck. A tu jeszcze są jakieś systemy antenowe pomontowane. Kosmos. I tu jeszcze jeden widoczek i jest już bateria przekreślona. Czyli idealnie dojechałem do ostatniej stacji z baterią rozładowaną do końca. Niestety się tu odbijają ludzie, nic na to nie poradzę. Widać, jak spada wysokość w fantastyczny sposób.